Cześć! Dzisiaj mamy gorącą atmosferę, bo może się już domyślacie, co będziemy robić. Nie? Podpowiadam. To są listki. Listki szczelinomierza i tak będziemy mierzyć luz zaworowy w tym oto Polonezie Caro Kuju. Ja jestem ciekawa przebiegu prac, wy na pewno jesteście ciekawi efektu. Dlatego nie trzymam was dłużej w niepewności i zaczynamy. Jestem Skodą. Jak wiecie już, Polonez Caro Kuj ma swoje fochy, no i nie ma też dobrego mechanika. Dlatego dzisiaj po raz trzeci spróbujemy ustawić luzy zaworowe. Mamy szczelinomierz, no i przystępujemy do zabawy. Trzymajcie kciuki. Ok, przystępujemy do zabawy. Tutaj mamy szczelinomierz dostosowany do strony wydechowej, tutaj do strony ssącej i teraz będziemy ustawiać cylinder drugi, czyli patrzymy na trójkę. Mam nadzieję, że mi się to uda i chodźcie, zobaczycie. No dobra, i przystępujemy do zmierzenia luzu zaworowego od strony wydechowej. Pisaliście mi w komentarzach, że mam to mierzyć na jakieś paluszki czy jakieś inne dziwne rzeczy. Kochani, to się mierzy szczelinomierzem i tutaj mam o zero trzydzieści i sprawdzam, jak to wygląda. Matko, lata jak łopata. Zmniejszamy. Tym razem mam specjalny narządź i jak on wygląda i jak się nim mogę posługiwać. Tutaj, w to miejsce, wsadzam właśnie ten oto element i mogę regulować luz zaworowy. A tym elementem kręcę nakrętkę kontrującą. Ok, luz jest całkiem poprawny, jest ustawiony zero dwadzieścia. Po pierwszym ustawieniu wszystkich luzów zaworowych czas sprawdzić, czy rzeczywiście są one dobrze i na stałe ustawione. W tym celu kręcimy wałem i sprawdzamy każdy cylinder na nowo. No i co? Wychodzi na to, że mamy sprawdzone luzy zaworowe drugi raz. Wszystko jest na sucho w porządku, no ale teraz pewnie czekacie, żeby odpalić ten samochód. To co? Spróbujemy? Dobra, więc jak widzicie, jest podłączone już wszystko, złożona jest pokrywa zaworów, podłączamy akumulator i idziemy odpalić. Już?
Tak.
Po prostu iść?
A, bo ssania nie włączyłam. I nie ma też dobrego mechanika. Posłuchajmy! I co? Ten odcinek kończymy z happy endem. A wy, niedowiarki, nie wierzyliście, że te paluszki naprawią tego Poloneza. No ale dobra, za kilka dni widzimy się na siedemdziesiątej czwartej rocznicy rozpoczęcia produkcji w F S O. Dlatego ja już dzisiaj się z wami żegnam, ale widzimy się. Do zobaczenia.